Siemanko, siemanko widzowie, ja was witam w kolejnym dniu daily i w ostatnim dniu sezonu pierwszego chapteru piątego. No a w dzisiejszym odcinku zrobię sobie takiego ostatniego Skybase'a właśnie w tym sezonie i omówię wszystkie nowości, pokażę wam przyszły karnet i tak dalej, więc oglądajcie do końca, a jeśli wam się film spodoba, to zostawcie łapkę w górę, mi to bardzo pomaga i sprawia mi to przyjemność. No i jeśli byście naprawdę chcieli oglądać moje filmy, to proszę, moglibyście zostawić suba z dzwonem na kanale. No więc ja już nie zanudzam i przechodzę do treści odcinka. Ja bym pojechał Ja bym pojechał tutaj.
Tutaj? Na jakiegoś nawala.
Ja bym pojechał tam, żeby mieć pociąg.
No.
Chodź.
To wiesz, na początku bierzesz dwie skrzynki. Pierwszy.
Pierwszy.
Nie, nie.
Ja, nie no, każdy po... Nie, poczekajcie, bo ja nie mogę wejść.
Szczerze to ja byłbym pierwszy, tylko że musiałem zrobić zadanie. Ale weźcie sobie.
Dobra. No dobra, ja biorę to. Dobra, git. Ej, to ja mam działko. Takie wiecie. To mam. Tę walizkę.
No dobra, a więc ja już zaczynam omawiać nowy sezon. No może najpierw zacznę od puszczenia zwiastunu. Co prawda trwa on 20 sekund, no ale można z niego dużo wyłapać. No więc już oglądajcie.
Mam drewno.
Brałem full.
Ja mam wszystkiego.
Wszystkiego?
To dawajcie, zaczynamy już.
Nie.
Ja zaraz będę miał full dwóch rzeczy.
To Dominik, daj mi metalu, daj mi metalu.
Metal?
Ja nie mam metalu w ogóle, 57. Nice.
To chodź. Tutaj masz. Olek.
Tam 159 zostanie dla ciebie chyba, no.
Ja? Dobra.
Dobra.
Chodź. Chcesz jeszcze metal?
Nie, nie, bo ja już mam full.
Obczajcie to, że ja mam 2 i 57. Jedno. Tylko że jak
No, to dawajcie Skybase'a już.
No tutaj stąd.
Skybase nie działa, to ja was obiecuję, że was...
Chodź, Bartek, idziemy na Skybase'a.
Kurczę, przez przypadek zmarnowałem macy trochę.
Najlepiej do samego końca zabudować się, to oni by tak nie widzieli tego. Zaczynajcie! Ja idę drugi. Nie, ja idę trzeci, bo ktoś mnie podwali.
Dobra, no i w tym czasie, kiedy buduję Skybase'a, opowiem Wam teraz trochę więcej. A dokładnie to ten sezon będzie poświęcony właśnie mitologii greckiej. I no, kiedy właśnie była ta ręka z Pandora Box, prawdopodobnie ten tytan uwięził właśnie w tej Pandora Box bogów i właśnie te dusze poległych, czyli właśnie te stworki, które teraz widzicie. I dostało to się po prostu do Fortnite. I bogowie właśnie, tutaj macie karnet, który też możliwe, że będzie. I tam właśnie są ci bogowie. No i będzie na pewno tak. Zeus, Afrodyta i Hades. Tutaj macie ich właśnie wyświetlonych. No i właśnie oni byli na trzech zdjęciach z ostatnich dni. I będzie też Medusa właśnie w karnecie na pewno. Ale o karnecie opowiem Wam trochę później. No więc... No i właśnie ostatnio Fortnite na swoim Twitterze dali takiego tweeta: lubisz chodzić, czy coś takiego, na jakichś zawodach, czy coś. To teraz nie będzie ci to potrzebne, czy coś takiego. Nie pamiętam tego dokładnie, bo nie zapisałem sobie tego tweeta. No i albo tutaj chodziło im o nowy właśnie przedmiot, w którym będą te skrzydła Afrodyty.
Ej, ej, ja bym spadł. To jest gdzieś, nie można wyżej? Ups! Niechcący spadłem.
Bartek!
No to,
Pomyślałem, że to jest wysokość największa.
to teraz we dwóch. Dawaj we dwóch teraz.
No to już we dwóch gracie.
No. Kurczę, nie to postawiłem. No właśnie, albo nowa mechanika, jaką jest właśnie, no, bujanie się na linach, czy coś takiego. Albo ewentualnie nowe stworzenia, na których będziemy latać. Dobra, no i przechodząc do sprawy karnetu bojowego, no to będzie właśnie ten Zeus, Afrodyta, Hades, prawdopodobnie właśnie Żelek, znaczy Siorb, właśnie Poseidon, Cerber, on jest tam z tyłu bardzo, właśnie Medusa tutaj po prawej stronie, Wilki powrócą, to nie jest z karnetu, ale powrócą. Możliwe, że jeszcze będzie Ares. No i to z karnetu tyle, co wiemy.
A już twoja karta Bartek już by nawet przepadła, już nawet nie zdążyli po nią pójść.
Bym spadł.
No.
Masz jeszcze cegły?
Cegłę mam.
Idealnie mi zostało 210, tak jak mi wtedy dawałeś.
110.
Też miałem 210.
Czekaj.
On miał też 210.
Czekaj. Olek, masz jeszcze tutaj.
Okej, dzięki.
Dawaj, i już mam tylko drewno.
A no 500.
7 typów.
Dobra, dawaj, Olek, dawaj, ruszamy.
7. No 5.
Ale my już jesteśmy w strefie.
Podwalili nas! Podwalili nas i leżę.
Olek użyje.
A ja leżę. Ty! Jest! Dzięki, Olek.
Bo ja cię uleczyłem tym...
Do wody.
Podwalili nas.
Ale gówniarze.
Ale bombiki nie spodziewali się tego.
Nasz Skybase.
4 osoby!
Dwa typy. Dwa typy.
Mam działko! Mam działko.
Idziecie, dawajcie już na medalionów. Bo już nie ma reszty.
Olek robi wina! Jeszcze jedno, czego nie powiedziałem, to to, że będzie prawdopodobnie nowy właśnie mroczny biom. Tam właśnie ten taki z krainy umarłych czy coś, bo Hades przecież jest władcą. No i to chyba na tyle z lików. Wyczekujcie jutrzejszego odcinka, bo będę prawdopodobnie wstawiał karnet jakoś blisko godziny 13. No i ja już kończę likować, a wy obejrzycie sobie resztę odcinka.
Ej, poczekajcie, aż oni się zabiją.
Ale to już finał jest. My i oni.
Olek go widzi. Widzę ich! Chodźcie, chodźcie, skam się, skam się!
No ale oni mogą w strefie się tak zabić.
Nie są.
Wal go! To kidot. Idź do niego, biegnij. Tak. Chłop zeszedł.
No ale idę z działkiem.
Nie, dobra, ten tam siedzi.
Oni nie są razem nawet.
Tam jest!
On snajpi. Lećcie do niego. Działko podstawicie.
Dominik, umarłeś?
No.
Kurczę, no chodź tutaj.
Żebym ja miał sprawę, to budował.
No kurde, ten bardziej czego.
No nie, nie wytrzymam z tym Dominikiem. Leć go! Dominikiem.
Yeah.
Lamusy jeden.
Daj tam skupienie.
No sorry, ale cię nie uleczę chyba.
Dobra. A nie wygramy tego raczej.
Jak znów dostaniecie, Dominik dostanie snajpę, to ja nie wierzę.
A szczerze, jaka jest szansa, żeby to wygramy?
Nie. No taka lipowa. No. Dawajcie go na szybko jakoś. Działko tam właśnie, tam to mogliście.
Yeah! Kolejny raz.
Kurde, lamus walony, no.
Aj. Nic nie przekonał.
Gotów?
Dobra widzowie, no i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się jutro w nowym sezonie. No i...
Nie.